Dzień dobry moje drogie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj tematem jest oczyszczanie dwuetapowe, przygotowanie skóry do tego, żeby pięknie wchłaniała kosmetyki, co jest fundamentalne, jeśli chodzi o pielęgnację skóry dojrzałej. I tutaj, słuchajcie, od razu powiem, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma yepoda. Jest to koreańska marka, która niedawno weszła do polskiej Sephory. Ja te kosmetyki testuję od blisko 4 tygodni, jestem nimi zachwycona. No i pomyślałam sobie, że to jest dobry moment, żeby opowiedzieć o tych kosmetykach, ale właśnie wybrałam oczyszczanie. Jest to tak naprawdę wstęp do pielęgnacji, a czasami naprawdę to oczyszczanie traktujemy po macoszemu. Ja jestem w tej chwili, słuchajcie, jest godzina 15:20. Dopiero co wróciłam z Warszawy, jestem mało co przytomna. Słuchajcie, po prostu mój makijaż o godzinie 5:30 robiony, już no niewiele zostało na tej buzi, a o 21:00 mam milongę, czyli idę sobie na tango. Mam jeszcze kilka godzin do tego, żeby właśnie zdjąć makijaż, położyć maskę, położyć płatki pod oczy, na chwilę zrobić sobie taką, wiecie, 20-minutową drzemkę, później wezmę prysznic, zrobię świeży makijaż i po prostu pójdę się trochę pobawić. Natomiast właśnie pomyślałam sobie, że ponieważ i tak muszę zrobić ten demakijaż, że zrobimy go razem. Ja Wam opowiem o tych produktach, bo produkty naprawdę są świetne. Moja skóra, powiem Wam, że od razu polubiła się z marką yepoda. Po wiosennym evencie Sephory dostałam kilka próbek od marki. Napisałam do nich, że jestem zachwycona. No i zaproponowali mi współpracę, którą przyjęłam z radością, z radością, naprawdę. Słuchajcie, jakby przechodzimy od razu do meritum, bo nie będziemy tam robić wstępów i tak dalej. Lecimy z tematem. Ja mam skórę mieszaną, która w zależności od tego, jaką pielęgnację ma stosowaną, lubi się albo przesuszyć, albo przetłuścić. Raczej już teraz w kierunku przesuszenia to idzie, no bo wiadomo, jestem już po menopauzie, hormony już tak nie wspierają skóry. No i ponieważ skóra, oprócz tego, że jest mieszana, jest skórą dojrzałą, no to ma takie problemy jak zwykła dojrzała skóra, czyli wolniejsza regeneracja, czasami utrata bariery hydrolipidowej, również to, że lubi się też przesuszać, słuchajcie, jeżeli ją mocno przesuszę, to później zaczyna się przetłuszczać, Dlaczego? Dlatego, że broni się przed przesuszeniem. Więc ja też do demakijażu dobieram sobie takie produkty, które już na wstępie będą chroniły tą barierę hydrolipidową i nie dopuszczą do przesuszenia. To jest bardzo ważne, bo czasami my robimy bardzo mocny demakijaż. Produkty, mamy czasami takie produkty, które nam przesuszają tą skórę. A tutaj zobaczcie, ja zaczęłam, bo od tego właściwie powinnam zacząć. Pierwszy mój kosmetyk to jest The Calm Balm. Tak jak widzicie, ten balsam ma stałą konsystencję i pod wpływem ciepła właśnie, pod wpływem tego, że dotykam i masuję skórę, ten balsam robi się takim olejkiem. Bardzo fajny, słuchajcie, otula skórę, jest niekomedogenny, jest również przeznaczony dla skóry wrażliwej, bo bardzo często jest też tak, że skóra dojrzała jest też skórą wrażliwą. Moja skóra kiedyś, a moja skóra teraz to jest zupełnie inna historia. Ja tu Wam teraz gadu gadu, a makijaż mi się pięknie rozpuścił, więc teraz mam ręczniczek, którym sobie przykładam do twarzy i delikatnie, delikatnie sobie ściągam ten cały brud. Zobaczcie, cały brud na ręczniku został. Moja buzia jest w miarę czysta, zaraz zobaczę, czy ja to... Okej, wszystko jest ok. Bo czasami coś na oczku potrafi zostać, wiecie jak to się robi <laughs> bez lustra. Zwykle robię to w łazience, ale tutaj chciałam pokazać właśnie całą tą procedurę nakładania kosmetyków i tego, że one naprawdę, ja nawet sobie oczy, słuchajcie, całe zrobiłam tym olejkiem, ani oczy nie pieką, nic się nie dzieje. No i buzia jest, słuchajcie, taka, że nie czuję ściągnięcia, no bo to jest jednak olejek. No i to jest pierwszy etap oczyszczenia. Ten kosmetyk, The Calm Balm, to jest kosmetyk, który przepięknie rozpuszcza makijaż, nadmiar sebum, zanieczyszczenia i SPF, co jest bardzo ważne. No i teraz przechodzimy do drugiego etapu. Drugim etapem to jest The Bubble Double. Jest to pianka, którą zaraz sobie nałożę. Ja zawsze nakładam sobie na czoło, tutaj na policzki. I właściwie to już wystarczy do tego, żeby tą piankę sobie fajnie wmasować. Tutaj w składzie jest granat i kwas salicylowy. Pięknie nam doczyszcza pory, troszeczkę złuszcza, jednocześnie zachowując równowagę pH i powiem Wam, że totalnie nie ściągając skóry. Czyli skóra po zmyciu nie jest ściągnięta, co jest dla mnie kluczowe Bo ja naprawdę nie cierpię takiego wrażenia czasami po takich mocnych żelach czy po mocnych piankach, kiedy skóra jest tak sucha, że mam wrażenie, że mi zaraz popęka. Dobra, lecę zmyć to i przechodzimy do dalszej pielęgnacji. Buzia umyta, słuchajcie, mam takie wrażenie czystości skóry, uwielbiam to po prostu. No i jednocześnie, tak jak mówiłam, ta skóra nie jest w ogóle wysuszona, czyli ja nie mam od razu takiej, wiecie, o matko, muszę szybko położyć krem, bo mi zaraz skóra pęknie. Nie, absolutnie nie. Słuchajcie, teraz chcę sobie, ponieważ idę zrobić sobie 20-minutową drzemkę, tak jak Wam mówiłam, położę sobie na maskę. Ta maska The Midnight Magic to jest maska, która jest przeznaczona na noc, ale tak jak mówiłam, idę sobie troszkę odpocząć, więc skóra też razem ze mną odpocznie. W składzie m.in. kwas hialuronowy i trawa tygrysia. Słuchajcie, to jest bardzo fajny i ciekawy składnik, bo trawa tygrysia swoją nazwę właśnie zawdzięcza tym zwierzętom, które podobno po walce tarzają się w tej trawie, żeby rany, które odniosły w walce, szybciej się goiły. No i wyobraźcie sobie, jeżeli zwierzęta czują, jak dużo może zrobić dla nich ta roślina, to jak dużo też może dać naszej skórze. Także naprawdę ja uwielbiam ten produkt nakładać na noc, zresztą widać, o proszę bardzo, 1/3 już zużyta, uwielbiam. Moja skóra go bardzo kocha, oczywiście szyja, dekolt też. No i pod oczy nałożę sobie jeszcze płatki, to te oczy, wiecie, będą troszeczkę bardziej wypoczęte. Ja w ogóle jestem bardzo zmęczona dzisiaj, bo tak jak mówiłam, wstałam o 5 rano. Dla mnie to jest jednak... Potrzebuję się, wiecie, ja się potrzebuję po prostu wyspać, bo jak jestem niewyspana, no a siłą rzeczy jak wstajesz o 5, no to raczej marna szansa, że się wyśpisz. Te płateczki, słuchajcie, uwielbiam, dlatego że one robią mi taką fajną skórę pod okiem, nawilżoną, ale taką jakoś taką zblurowaną, wiecie? Nawet jak później nakładam, bo ja jeszcze nakładam później krem pod oko, oczywiście nakładam korektor, to ten korektor po prostu pod tym okiem wygląda dużo lepiej. No ja niestety powiem Wam, że ja nie jestem fanką medycyny estetycznej, nie robię sobie nic z tą dolną okolicą oka, tak jak mam zrobioną blefaroplastykę górnych powiek, tak dolne powieki mam nieruszone. Czasem się zastanawiam, czy to już nie pora, żeby wziąć się za tą okolicę pod okiem, ale jakoś się jeszcze nie mogę zdecydować. Dobra, dziewczyny, tak jak mówiłam, Po 16 już jest grubo, więc lecę teraz przyłożyć głowę do podusi. Mam nadzieję, że mi się uda zasnąć, jakąś sobie delikatną muzyczkę puszczę może akurat, a jak nie, to chociaż odpocznę, żeby nabrać sił i energii na tą 21, bo milonga dzisiaj trwa do drugiej, także ja myślę, że tak do 12 chociaż żebym wytrzymała, to będzie dobrze, bo ja nigdy nie wytrzymuję tak, wiecie, do drugiej czy do czwartej, czasami do szóstej są milongi. Ci ludzie, słuchajcie, jak przyjdą na 20, tak do 6 nad ranem tańczą. Mnie się nigdy tak nie udało. Słuchajcie, ja kiedyś raz jedyny byłam chyba do 3:30 i to jest mój po prostu, no nie dam rady, po prostu nie dam rady dłużej, bo fizycznie ja opadam z sił, oczka mi się wywijają, chce mi się spać i koniec, ja jestem w stanie zwinąć się w kłębek i po prostu gdzieś tam nawet na jakimś, nie wiem, krzesełku czy dwóch się położyć i kimać. Po prostu nie jestem w stanie wtedy tańczyć nic. Odcina mnie i koniec. Także dziewczyny, trzymajcie kciuki, żebym dotrwała jak ten kopciuszek do 12, do północy. A ja Wam, słuchajcie, polecam z całego serca markę Yepoda i podwójne oczyszczanie. Wystarczy zobaczyć na Koreanki, jakie one mają piękne buzie. Słuchajcie, dojrzałe skóry Koreanek, one są przepiękne. Dlaczego? Dlatego, że między innymi właśnie stosują te dwuetapowe oczyszczanie. To jest naprawdę fundament właśnie pielęgnacji skóry dojrzałej. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.